Czwórka przerwa, czwórka przerwa. Bo niektórzy nie umieją liczyć do czterech.
Mogą nie oddać. Nie ufam. Taki
Kręcą, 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 proszę.
Po raz 26 rekonstrukcja bitwy pod Grunwaldem. Do tego wydarzenia chyba nie trzeba promować.
Tak, prawie 2000 rycerzy, 2000 harcerzy, setki tysięcy ludzi, mimo pogody, można powiedzieć słabe, ale jest bardzo ciepło, tak więc myślę, że zaraz te chmury nam się rozwieją i będziemy mieli piękne przedsięwzięcie historyczne. Można powiedzieć, że największa marka naszego regionu, ale myślę, że nie tylko regionu, ale i całego państwa polskiego. Historycznie potęga oręża polskiego, dominacja w tamtym czasie przestrzeni, zwycięstwo nad Krzyżakami, tak więc bardzo doniosłe wydarzenia. Słabo promowane trochę w Europie, ale myślę, że dzięki temu, że się mamy tą uroczystość, dzisiaj mamy tą rekonstrukcję bitwy, jesteśmy w stanie pokazać, czym wtedy dominowała, w czym dominowała Polska, w czym dominowało rycerstwo polskie, jakim był królem Władysław Jagiełło i jakie odniósł wtedy wrażenie, jeżeli chodzi o scenę polityczną w regionie tutaj pruskim i polskim.
26. odsłona bitwy pod Grunwaldem, no to jest chyba produkt, którego nie trzeba na Warmii i Mazurach reklamować. Co więcej, w Polsce go nie trzeba reklamować.
Tak, to prawda. Zresztą widzimy zarówno ta wioska uczestników samej bitwy pod Grunwaldem. 4,5 tysiąca ludzi mieszka w namiotach tuż obok pola bitwy, ale również tuż obok na kempingach jest mnóstwo ludzi, mnóstwo turystów, którzy przyjeżdżają nie tylko z całej Polski po to, żeby oglądać tą fantastyczną inscenizację.
Przy okazji żywa lekcja historii, bo chyba tak najlepiej zobaczyć i nauczyć się tego, co było.
Dokładnie, żadna książka nam tego nie da, jak sami zobaczymy, jak to wygląda, jaki miało przebieg. Dosłownie inscenizatorzy, scenarzyści naprawdę zadbali o to, żeby to było wiernie oddane i zapraszamy do oglądania.
I pan wczoraj też miał okazję przekonać się, jak to było. To jest imponujące, że naprawdę oni jeden do jednego oddają to, co było.
Tak, to prawda. Każda drobna rzecz, każdy drobny szczegół jest dopracowany, jeśli chodzi o stroje, biżuterię, mowę, zachowania, to jest naprawdę wyjątkowe.
Panie dyrektorze, no po raz który to robimy i w którą zacną rocznicę spotykamy się dziś na polach Grunwaldu?
<laughs> Po raz 26 już. <laughs> Także spotykamy się tutaj po raz 26 i mam nadzieję, że będziemy spotykać się w kolejne lata i w kolejne lata i będzie to trwało jak najdłużej.
Produkt, którego chyba nie trzeba już reklamować, bitwa pod Grunwaldem.
Nie trzeba i to nie trzeba reklamować ani w Polsce, ani w Europie. Oczywiście promocja jest zawsze potrzebna. Chcemy tutaj jak najbardziej rozpropagować nie tylko samą inscenizację, ale też i nowe muzeum, które otworzyliśmy w 2022 roku i do którego serdecznie zapraszamy.
Ile osób tworzy widowisko i ile osób szacujemy, że będzie je oglądać?
Wydaliśmy 1200 identyfikatorów bojowych, czyli 1200 rycerzy na polu bitwy, około 4,5 tysiąca rekonstruktorów W namiotach rycerskich. A ile osób tutaj jeszcze przyjedzie w trakcie apelu? Ciężko mi powiedzieć, ale myślę, że w tym roku będzie to około 70 tysięcy.
Jeżeli chodzi o rekonstruktorów, o osoby, które są w wioskach, to są to nowe twarze, czy obserwujecie, że macie wiernych fanatyków, którzy tu rok, rok są?
Mamy wiernych fanów, którzy są tutaj co rok, którzy należą do określonych chorągwi, służą w określonych chorągwiach, są dowódcy chorągwi i są z nami związani już tyle lat, że też mieliśmy wczoraj wzruszający moment, czyli chwilę ciszy dla tych rekonstruktorów, którzy byli z nami od lat, a którzy już odeszli na tamten świat.
Panie dyrektorze, co pan czuje? No bo dziś to jest podsumowanie, ale to są miesiące pracy. Dziś, gdy pan obejrzy to widowisko, jakie to będą emocje?
Zejdzie mi ciśnienie. <laughs>
Tego nie puścimy.
Są to ogromne emocje, ponieważ jest to żywa lekcja historii i my tutaj staramy się edukować społeczeństwo również w zakresie wiedzy o Grunwaldzie. Natomiast są to ogromne emocje, bo ten wysiłek organizacyjny jest niebywały. W związku z czym na pewno po samej już rekonstrukcji, kiedy wielki mistrz Ulrich von Jungingen zginie, odczujemy ulgę, że wygraliśmy.
Witam Państwa bardzo serdecznie. 15 lipca 1410 roku na polach Grunwaldu starły się dwie największe armie średniowiecznej Europy. Polsko-litewska, środkowoeuropejska i Zakonu Krzyżackiego, zachodnioeuropejska. Bój trwał ponad 6 godzin i skończył się przed zachodem słońca zwycięstwem rycerstwa polsko-litewskiego. Wynik bitwy miał istotny wpływ na ówczesne stosunki polityczne, ponieważ wyniósł dynastię jagiellońską do rangi najważniejszych w Europie. Dziś wielu zadaje sobie pytanie, czy jest sens wracać do wydarzeń sprzed ponad 6 wieków. Nie mam najmniejszej wątpliwości, że naszym narodowym obowiązkiem jest zachowywać pamięć tego wielkiego zwycięstwa, w wyniku którego Polska stała się silnym i niezależnym państwem europejskim. Zapraszam wszystkich na uroczystości związane z obchodami rocznicy bitwy pod Grunwaldem. Za chwilę odbędzie się uroczysty Apel Grunwaldzki, który będzie jednym z punktów obchodów 614. rocznicy zwycięskiej bitwy.
W miejsce uroczystości przybył generał brygady Dariusz Kosowski, zastępca dowódcy 16. Dywizji Zmechanizowanej.
Pododdziały, baczność! Pododdziały na ramię, broń! Prezentuj broń! Pododdziały na prawo, patrz!
Panie generale, dowódca uroczystości podpułkownik Łączyński melduje. Kompanię honorową 15. Giżyckiej Brygady Zmechanizowanej pododdziały harcerzy do uroczystości 614. rocznicy Bitwy Grunwaldzkiej.
Czołem żołnierze i harcerze!
W tym historycznym miejscu niech głos najpierw zabiorą rycerze.
Pododdziały, baczność! Pododdziały na ramię, broń! Do nogi, broń! Pododdziały, spocznij!
Najjaśniejszy królu, wielki mistrz pruski Ulryk, tobie i twemu bratu śle przez nas, heroldów swoich, te dwa oto miecze, pomoc do zbliżającej się walki, abyś w nie opatrzony żywie wystąpił ze swym ludem, nie ociągając się do boju. Nie chowajcie się po tych gajach i zaroślach. Prosimy na otwarte pole!
Mistrz Ulryk kazał nam też oznajmić, panie, iż jeśli waszej królewskiej mości i twemu bratu miejsca zaszczupło dla rozpostarcia sił swoich, gotów wielki mistrz ustąpić nieco pola, byle przyspieszyć bitwę. Stańcie gdzie się podoba, byle nie chować się w tych gajach i zaroślach.
Krzyżacy oraz rycerze pod wodzą króla Władysława Jagiełły udadzą się teraz do obozu, aby przygotować się do walnej bitwy.
Wszyscy do obozu! Wytrąbić hasło! W imię Boże!
Pododdziały na ramię, broń! Prezentuj broń! Na prawo, patrz! Poczet flagowy, baczność! Do podniesienia flagi państwowej, marsz!
Podniesienia flagi państwowej dokona poczet flagowy wystawiony przez batalion dowodzenia 15. Giżyckiej Brygady Zmechanizowanej w składzie: dowódca pocztu starszy sierżant Krzysztof Zgliczyński, flagowy plutonowy Kamil Ściepuro, asysta plutonowy Tomasz Turek.
Pododdziały, baczność! Pododdziały na ramię, broń! Do nogi, broń! Pododdziały, spocznij!
Szanowni Państwo, za chwilę zostanie odegrany hymn Republiki Litewskiej.
Pododdziały, baczność! Pododdziały, spocznij!
Głównym organizatorem obchodów 614.
Pod oddziałem pocznij!
rocznicy Bitwy pod Grunwaldem jest samorząd województwa warmińsko-mazurskiego. W imieniu gospodarza dzisiejszego wydarzenia, marszałka województwa warmińsko-mazurskiego Marcina Kuchcińskiego, witam attaché obrony pułkownika Wilmasa Siatasa i attaché do spraw transportu Litwy Lilianę Jarosławską oraz delegację Królewskiego Związku Szlachty Litwy. Parlamentarzystów Gustawa Marka Brzezina, Stanisława Gorczycę, Marcina Kulaska, wojewodę warmińsko-mazurskiego Radosława Króla oraz wicewojewodę warmińsko-mazurskiego Zbigniewa Szczypińskiego. Witam konsula Ukrainy w Gdańsku Oleksandra Pledysyja oraz konsula honorowego Mołdawii w Elblągu Macieja Bukowskiego. Konsula honorowego RFN w Olsztynie Wojciecha Wrzecionkowskiego i konsuli honorowych Republiki Litewskiej w Białymstoku, Katowicach i Olsztynie Tomasza Kurcińskiego, Jerzego Wcisłe i Stefana Duka. Witam przewodniczącego Sejmiku Województwa Warmińsko-Mazurskiego Bogdana Bartnickiego wraz z radnymi Sejmiku Województwa. Członkinię Zarządu Województwa Katarzynę Sobiech i Marię Bąkowską. Zastępcę dowódcy szefa sztabu 16. Pomorskiej Dywizji Zmechanizowanej generała brygady Dariusza Kosowskiego. Dowódcę 15. Giżyckiej Brygady Zmechanizowanej pułkownika Grzegorza Kalicińskiego. Witam przedstawicieli batalionowej grupy bojowej NATO na czele z dowódcą podpułkownikiem Patrykiem Merisem. Prezesa Stowarzyszenia Oficerów 15. Dywizji imienia Władysława Jagiełły, generała dywizji Lecha Stefaniaka oraz generała brygady Józefa Kuczaka ze Stowarzyszenia Oficerów 15. Dywizji imienia Władysława Jagiełły, komendanta wojewódzkiego Policji w Olsztynie inspektora Mirosława Elszkowskiego, zastępcę warmińsko-mazurskiego komendanta Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej Starszego brygadiera Tomasza Ostrowskiego, zastępcę komendanta Warmińsko-Mazurskiego Oddziału Straży Granicznej, pułkownika Straży Granicznej Wojciecha Niewulisa, naczelniczkę Związku Harcerstwa Polskiego, harcmistrzynię Martynę Kowacką z Głównej Kwatery ZHP, komendanta Chorągwi Warmińsko-Mazurskiej harcmistrza Macieja Micielskiego. Witam przewodniczącą Wspólnoty Drużyn Grunwaldzkich podharcmistrzynię Ewę Daniłowską, komendantkę 52. Ogólnopolskiego Zlotu Grunwaldzkiego harcmistrzynię Dorotę Jeżowską-Olszewską oraz wszystkich przedstawicieli służb mundurowych. Witam proboszcza parafii Przenajświętszej Trójcy w Stębarku księdza Piotra Brygołę, starostę ostródzkiego Andrzeja Wiczkowskiego, wójta gminy Grunwald Jana Kacprzyka. W imieniu prezydenta Olsztyna sekretarz miasta Olsztyna Joannę Lubomirską-Siemieńczuk oraz wszystkich starostów, burmistrzów i wójtów, którzy przyjęli zaproszenie. Witam współorganizatorów dzisiejszego wydarzenia, prezesa Rady Fundacji Grunwald Henryka Kacprzyka, dyrektora Muzeum Bitwy pod Grunwaldem w Stębarku Szymona Dreja, reżysera widowiska Krzysztofa Góreckiego, odtwórcę roli wielkiego mistrza Jarosława Struczyńskiego, odtwórcę roli króla Władysława Jagiełły Tomasza Konopkę, a także rycerzy, harcerzy oraz wszystkich przybyłych gości.